No siema, elo widzowie. Kolejny odcineczek wlatuje. Dobra. Co w dzisiejszym odcineczku? W dzisiejszym odcineczku mam zamiar przynieść sobie tu trochę rzeczy z domku tamtego, znaczy z jaskini. Trochę to rozsortować i później pójść pod ziemię, bo chcę zdobyć lawę i chcę zrobić portal do Netheru później. Czy mi się to tak uda, to nie wiem, ale się wszystko okaże. Dobra, to tu, to tu. Już jest trochę rozsortowane. Dobra. Jak widzicie, dodałem licznik śmierci, który będę aktualizował co odcinek, jeśli zginę. No i co? I jedziemy z koksem, nie? Nie ma na co czekać. Tylko ten deszcz jest straszny. On tak przeszkadza okropnie, paskudnie. Ja go może w ogóle wyciszę całkiem. Bo nie wiem, jak go na nagraniu słychać. No, pewnie jest głośny strasznie. Dobra. Jedziemy. I nie wiem teraz, czy teraz wszystko przenosić, czy później. Chodź tu. Ty też. Nie mamy nic, to chodź. Tu mamy dużo. Dużo jedzenia, dużo wszystkiego. Dobra, trochę wzięliśmy. Jedziemy. No teraz kurczę pada i ja nie wiem, czy idzie noc, czy dzień jest, czy co, czy jak. Znaczy no to, że dzień jest, to ja widzę, ale nie wiem, kiedy noc zapadnie. Chciałbym pójść tam do tego kanionu, bo tam była lawa. Chciałem ją wziąć do wiaderka. Już tą jedną chociaż. Chociaż tej lawy będziemy potrzebować trochę dużo. Nie wiem, czy nie trzeba by się było gdzieś pod ziemię wkopać w sumie. Byłoby lepiej. Dobra. I co my tu będziemy trzymać? Będziemy trzymać w sumie jedzonko.
Na razie zrzucę w sumie wszystko. Trzcinę w sumie też. Bambusa. Albo nie, trzcinę dam na górę. Ten crafting. Tam mam jeden. To niech będą dwa. Tu jeden sobie będę zabierał ze sobą. Chyba idzie noc, co? Tak, idzie noc. Dobra. To na górę. Mam jeszcze jakąś skrzynkę? Nie bardzo. Dobra. Ajajaj. Myślałem, że nie wypadnie. A mnie kręci w nosie. Chyba sobie zaraz kichnę. Tu, tu, to, to, to. Pa, pa, pa. Tu. Potrzebuję skrzynkę jeszcze zrobić. Tam będzie jedzonko. A tu będą wszystkie takie kosztowności. Złoto, szmaragdy, diamenciki. Takie sprawy, nie? <clears throat> Dobra, drewno, drewno. Skrzynunia. Gituwa. I tam będą kosztowności i narzędzia. O. I wszystkie narzędzia, taka podręczna skrzynunia. Ale z tymi, z kosztownościami. Później jak mi się zrobi więcej tego, to wtedy się jakoś to inaczej rozmyśli, nie? Rozplanuje. Dobra, prześpimy się. I idziemy po resztę gratów. I zaraz będziemy się kopać pod ziemię. Aha, jeszcze najpierw do tego wąwozu. To kurczę, tam będzie tylko jedno wiaderko w sumie. No i teraz jest sens iść po tą jedną lawę, czy... Ej, ale w sumie przy tym portalu tam będzie więcej lawy, nie? Do tego portalu tam z tyłu można by było iść. Tak naprawdę. Ale wiecie co? Jedną rzecz zrobię tak, jak mi Mówił Fabian. O właśnie. No i teraz jest wygodniej, nie? Dobra, wszystko zabieramy, zabieramy, zabieramy. Słyszę, jak pająki chodzą. Dobra. Też zabierzemy. No i pyk. No i do widzenia. <clears throat> Może się uda, to już w kolejnym odcinku się pójdzie do Netheru. Tak chociaż na chwilkę. Się tak wejdzie i wyjdzie. Nie? W sumie tu były farmy, więc tu postawimy tego pieńka. Tylko kobinsy się potem postawi. Myślę, że tu. Więc zrobimy go tak o. Pyk. I gitara. No tak w sumie teraz patrzę, to ten domek aż tak strasznie źle nie wyszedł, nie? Jest może paskudny, ale nie ma aż tak źle, no. Jabłuszko w sumie. O. Arbuzik. To jest surowe. Pieczone. Czy coś jeszcze? Nie. Ale tu zrobimy tak o. I tu też tak. Będą po dwie. W jednym będą zrobione, w drugim będą niezrobione. No i gituwa. Dobra, resztę na górę. Gratów. No i gdzie ja mam to dać? Nie mam pojęcia. Jakoś to później rozmyślimy. Porozmieszczamy. Są potworowe. Krzebień też tu damy.
Tu damy. Będzie. Więc w sumie wełna też do potworowych. Tu jest kamień, tu jest jeszcze drewno. Książki też do potworowych. Ziarna kakaowca to tutaj. Dobra, weźmiemy sobie trochę tego. To jest w sumie też potrzebne. Dobra. Czy to wszystko, co ja potrzebuję? Chyba wszystko. Potrzebuję to wsadzić i to. I teraz tak, to, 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 to i to. Dobra. No to szkło tu jest. No dobra, mniejsze niech se będzie. No i robimy wiaderka. No. Nie wiem, ile tych wiaderek mi potrzeba tak naprawdę. Dobra, weźmiemy 8 na razie. O, jedzonko jakieś miałem sobie wziąć. Daj tą baraninkę. Dobra. O! Handlarzyna. Siema. Co tam dajesz? W sumie nic ciekawego, same barwniki sprzedajesz. Słabo. Co się tam bijesz? Dobra. Musimy iść do tego portalu. On tam z tyłu za tą górą gdzieś był, nie? Tak pamiętam, jak do dżungli szedłem. Tędy jakoś. Tu zero odwijałem. W sumie trochę dookoła poszedłem, bo przez górę tam by było szybciej chyba. Tak mi się zdaje. No. Dookoła poszedłem i to tak srogo dookoła. No ale dobra. W sumie źródełko lawy było tam przy dżungli jeszcze też. No. No to w sumie trochę tej lawy tu nazbieramy. No już myślałem, że będę musiał się kopać gdzieś pod ziemią szukać lawy. Ale w sumie przecież tu jest jedno i tam koło dżungli jest drugie. To gasiliśmy drzewa, nie?
Dawaj, dawaj, biegnij, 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 biegnij. To jest speedrun. Speedrunujemy Minecrafta. <clears throat> Nie, to się tu dalej wszystko pali. No, to pogasić trochę. On tu będzie hałasować. Dobra. Zbieraj lawę. Gdzie? Wszystkie? Wszystkie. W sumie to tą wodę też wylejemy na razie. Dobra. No bo w sumie teoretycznie mógłbym tutaj ten portal robić tak naprawdę, nie? Wykorzystać to, ale... No ale ja chcę bliżej domku jednak. Żeby był. Dobra. To biegniemy. Zrobimy sobie miejsce na lawę. I zaraz przybiegniemy po drugą porcję. Bo nie wiem teraz, ile jest potrzebne. Raz, dwa, trzy, cztery. No w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Chyba 10 wiaderek. Halo, Minecraft. Budzimy się. Co jest grane? No przecież mam duży render distance. O, jeszcze wyrzuciłem wiaderko, super. Pięknie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Zrobimy 12. On tu dalej jest? Aha. Coś czuję, że mi wpadnie do tej lawy ten gość, nie? Bankowo. Ja wiem, że nie musiałbym tak robić, ale tak mi wygodniej. Znaczy wygodniej. Tak mi się bardziej podoba. Tak osobno porozlewana w każdą dziurę.
Zapominam, że sobie tego sprinta pod myszkę przypisałem, nie? Z przyzwyczajenia to W klikam kilkadziesiąt razy. Się będę musiał teraz przestawić. <clears throat> Dobra, lecimy, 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 lecimy. Pa, pa, pa. Tak szczerze powiedziawszy, to tak widzę mało wyświetleń pod tymi moimi filmami. I teraz się zastanawiam tak, czy po prostu nikt o mnie nie wie i po prostu nie chce oglądać. Nie ma kto oglądać, bo nikt nie wie o mnie, czy po prostu do kitu nagrywam, nie? Przy pierwszym odcinku było 30 wyświetleń tam ponad. A teraz przyszedł odcinek 7. Jest na kanale od piątku. I jest 3 wyświetlenia, nie? Pod szóstym są 2 wyświetlenia. Dobra, mieczyk trzeba wziąć, bo noc zapada. Zaraz mnie tu coś zje. Dobra. Trzeba się skupić, skupić się. Dizzi, skup się. Cię nic nie zabiło. By cię tylko nic nie zabiło. Biegnij! No już jakiś pajączek jest. No chodź tu. Czemu one tak muszą skakać? O, następny. No chodź. No, dobra. Poszło. Git. No i w domku już teraz będą te potworki, więc już się nie prześpimy. Jesteśmy skazani na potwory. Au! Nie bij się. No już coś lezie. Uda się, uda się, uda się. O, udało się. Hehe, pal się, pal się, pal. Gdzie się palisz? Tu się palisz. Uciekaj ode mnie. Dobra.
Więc tak. Mamy lawę. Nawet sporo. Teraz jak to się robiło? Dobra. Zrobię krótkie cięcie. To muszę sobie obejrzeć, jak się budowało ten portal. Dobra. Mniej więcej mam ogarnięte. Tylko teraz trzeba by to wykonać. Ja myślę, że sobie to zrobimy tu. No, myślę, że tu będzie git. Muszę sobie wykopać na tyle dużo. Mi wystarczyło miejsca na to. Co tam chcesz? Dobra. Kilof. To i to muszę wywalić. O, 3. Kurczę, to tak było? Chyba tak. No nic. Zobaczymy. <laughs> Najwyżej zepsuję. Dobra. Teraz jedziemy z lawą. No, chwila prawdy. Czy wszystko dobrze zrobiłem, wszystko dobrze policzyłem? Prawie. Chyba prawie dobrze wszystko policzyłem. Dobra. No myślę, że chyba dobrze, nie? Dobra. No tylko trzeba to czymś odpalić.
Ciekawe, czy to podziała. <clears throat> Tam chyba jakiś krzemień miałem, nie? No, był jeden. Dobra, to robimy zapalarę. Dzień dobry, panie krzemieniu. Pan tu gdzieś jest? Witamy. Pan będziesz potrzebny. Tu. No, ciekawe. Będzie działać, czy nie będzie działać? Podpalcie. O nie, nie chciałem cię uderzyć, chciałem cię podpalić. Ha! Działa. Ej! Nie pluj we mnie! Paduwa. Gdzie we mnie pluć? Dobra. Teraz tak. Wiadereczka wszystkie trzeba odłożyć. Żelazo. Dobra, i teraz tak. Co my tu sobie bierzemy ze sobą? Trochę narzędzi tak naprawdę. O, łódkę to w sumie nie wiem. A w sumie łódkę wezmę, może jakiegoś Edka spotkamy, to go zabijemy. Dobra, to niech se leży. A bo dobra, ja to zrzucę do skrzyni w sumie. Nie ma sensu, żebym to nosił. Tu gdzieś była ziemia, nie? No, dobra. No to idziemy na chwilę do Netheru. Zobaczyć, co tam słychać. No, byś pluła. Hop. No oczywiście. Ech. Oczywiście, że bazalt deltas, no bo jak? A wykopiemy sobie trochę tego kwarcu. Chodź tu. Pigmeny, pigmeny. To mi tu tak chrupa. Dobra, trochę sobie pokopiemy. No i co, mieliśmy iść w następnym odcinku, a jesteśmy już w tym odcinku w Netherze. Dobra, trzeba pamiętać, że tam jest ten. Dobra, tu mamy to. Dzień dobry. Nie mam dla ciebie nic. W sumie to grzybki sobie można wziąć.
Robimy sobie jakąś uprawę grzybów i będziemy robić później grzybową. Dobra, tu się przejdziemy jeszcze. Dzień dobry. Dobry. Co tu dają? No bo tutaj to na tym biomie to etki są, nie? Przeważnie. O, tam jest ten czerwony oku. Uff. Już bym musiał robić cenzurę. Patrz pod nogi, patrz pod nogi. Musisz patrzeć pod nogi, dawaj tego grzyba. Patrzony grzyb. Bo tego się boją tamte te duże. Dobry. Dobry. Tu coś dają fajnego. O kurde. Ha! Haha! Twierdza. Ale fajnie. Pod samym nosem. Co, idziemy do twierdzy? Ja bym poszedł. Ja bym poszedł. Ale to w następnym odcinku, jak się trochę bardziej dozbroję. Jeszcze coś tam wykminimy, trochę surowców pokopiemy. Trochę więcej diamentów nazbieramy, jakiś diamentowy mieczyk, te sprawy. Łuk, żeby z odległości móc ich napierdzielać. Ogólnie jak na ich widoku będę kopał złoto, to oni się przyczepią, nie? Kurde, przyczepią się. Trochę kijowo. Tam co? Basalt Deltas. Dobra. Wychodzimy. <clears throat> Idziemy do domku. No, trochę tego kwarcu mamy tu. Ile mamy tych diamencików? Mamy 8. To tak w sumie na klatę akurat. Tylko kurczę, no dobrze by było jeszcze ze 2 mieć na mieczyk. Jednak.
Dobra. Tu zrzucimy to. A to tu damy w sumie. No. I słoneczko zachodzi. Akurat. A, jeszcze mamy te spaczone grzyby. A to te spaczone grzyby tu w sumie mamy. Pod ręką były. No i co? Słoneczko zachodzi, a ja kończę ten odcineczek. No i myślę, w następnym sobie pójdziemy już do Netheru, do twierdzy netherowej. Zobaczymy, co tam fajnego dają. No i tyle. Do następnego odcinka. Bajo!